Hejka, witam Was w nowym odcinku. Już niedługo walentynki, więc uznałam, że z tej okazji fajnie by było stworzyć filmik w temacie miłości. Postanowiłam wrócić do jednego ze starszych odcinków rysunkowych historii, a mianowicie do historii Shreka i Arielki. Jesteście ciekawi, co u nich się wydarzyło przez ostatnie 2 lata? Jeśli tak, to zapraszam do oglądania. Przed napisaniem dzisiejszej historii postanowiłam sprawdzić ten wcześniejszy odcinek z Arielką i Shrekiem, żeby przypomnieć sobie, o czym wtedy gadałam i by to na pewno wszystko było spójne i nawet nie zdajecie sobie sprawy, jakie było moje zdziwienie, kiedy okazało się, że pierwszy odcinek rysunkowych historii, tak, bo to był w ogóle pierwszy odcinek tej serii, był bez historii. Powaga, cała historia to był po prostu rysunek i chyba z kontekstu każdy miał się domyślić, o co może chodzić. Ja poważnie byłam w 100% pewna, że opowiedziałam wtedy historię poznania Shreka i Arielki, a tu się okazuje, że wcale tak nie było. Jeśli nie pamiętacie tamtego odcinka albo nie było Was jeszcze wtedy na tym kanale, to podlinkuję Wam ten odcinek na początku opisu. Zobaczcie koniecznie. Tylko uwaga, bo to był dosłownie pierwszy filmik, w którym ja coś mówiłam przed kamerą i jestem tam tak zestresowana, że nie da się tego nawet oglądać. Okej, uznałam, że skoro tam nie było narracji, to teraz ją zrobię. Narysowałam wtedy Shreka i Arielkę jako syrenkę, którzy patrzyli sobie głęboko w oczy i chyba Arielka tam była trzymana na rękach Shreka. Tak to teraz widzę. Zatem jak mogło dojść do takiego spotkania? Wiecie, ogr i syrena. Niby obie postaci są totalnie bajkowe i spokojnie mogłyby się spotkać w jakimś uniwersum, tylko że jeśli chociaż raz oglądaliście pierwszą część Shreka, to doskonale wiecie, że on raczej nie lubił opuszczać swojego bagna, a przed poznaniem osła nie miał totalnie żadnych przyjaciół i raczej nie chciał ich mieć, dlatego że bał się zranienia, ale o powodach tutaj nie będziemy rozmawiać. Po prostu Shrek był dość aspołeczny i trudno mu było nawiązać relacje. Zatem jak udało mu się poznać Arielkę? Postawmy na przypadek lub przeznaczenie, jak kto woli. Jest ciepły sierpniowy dzień. Shrek jak co dzień zażywa błotnej kąpieli. Zazwyczaj jest to relaksująca czynność, jednak nie dzisiaj. Na jego posesję włamało się kilku rycerzy i każdy chciał upolować ogra. Zaczęli dźgać go mieczami i strzelać do niego z łuków. Shrek bardzo szybko się zdenerwował i chciał policzyć się z intruzami. Oni jednak wsiedli na konie i galopowali prosto przed siebie. Mimo że byli bardzo szybcy, Shrek się nie poddawał i cały czas ich gonił. Na chwilę zniknęli mu z oczu, lecz ogr nie zboczył z kursu. Nagle zobaczył ich z oddali. Rycerze wyglądali jak zahipnotyzowani. Okazało się, że znaleźli się nad wielką wodą, bo przywołał ich tam piękny, lecz bardzo tajemniczy głos. Zahipnotyzowani rycerze byli łatwym celem, dlatego Shrek, używając ich własnych sieci i lin, związał ich wszystkich i usadził na niewygodnych kamieniach, tak by następnym razem dobrze się zastanowili, czy warto wkradać się na posesję ogra.
Shrek trochę się zmęczył i ubrudził podczas pościgu, dlatego uznał, że skoro już jest nad wodą, to zażyje kąpieli. Tym razem jednak nie błotnej, a normalnej, wodnej. Mył się i pływał, trwało to jakiś czas. Nagle usłyszał dziwny, ale piękny dźwięk. Zobaczył też ogromny ogon, który unosi się nad wodą i szybko chowa. Był coraz, coraz bliżej. Shrek trochę się wystraszył, bo jednak nie znał morskich stworzeń i nie wiedział, czego może się spodziewać. W pewnym momencie z wody wyłoniła się piękna, czerwonowłosa dziewczyna. Cześć, nazywam się Ariel, a ty jak masz na imię? Po krótkiej rozmowie okazało się, że Arielka dobrze znała tamtych rycerzy i wiedziała, że nie są to dobrzy ludzie, dlatego kiedy zobaczyła, że ktoś ich goni, postanowiła ich zahipnotyzować, tak by chociaż raz nie byli na wygranej pozycji. Shrek bardzo podziękował Arielce za pomoc, a syrenka od razu polubiła ogra. Nie patrzyła na niego tak jak inni, z pogardą. Ona, jako pierwsza w życiu, popatrzyła na niego jak na kogoś wartego poznania. I tak właśnie wyglądało pierwsze spotkanie naszych bohaterów. Minęło 2,5 roku od wydarzeń z sierpnia 2017. Okazało się, że to spotkanie to jednak nie był przypadek, a przeznaczenie. Przez te miesiące nasi bohaterowie coraz lepiej się poznawali, często się odwiedzali i spędzali ze sobą naprawdę bardzo dużo czasu. Arielka mogła bez problemu przemieniać się z syrenki w człowieka i z człowieka w syrenkę, dlatego że dostała od Shreka magiczny napój, który na to pozwalał. Dzięki Arielce Shrek stał się bardziej społeczny i teraz w królestwie jest uznawany za najlepszego ochroniarza na świecie, bo właśnie jako ochroniarz postanowił sobie dorabiać. Tam też poznał wróżkę, która w zamian za pilnowanie jej sklepu wręcza co jakiś czas Shrekowi fiolki z magicznymi płynami. Nasi bohaterowie naprawdę się polubili, aż czasem i pokochali. Nigdy nie sądzili, że miłość międzygatunkowa jest możliwa, a jednak sami się o tym przekonali. Dzisiaj, tak jak już mówiłam, minęło 2,5 roku od ich pierwszego spotkania. Shrek powiedział Arielce, by ubrała się w najlepszą sukienkę i przyszła do niego na kolację. On również ubrał najlepszy strój, jaki tylko miał w szafie. Pewnie już się domyślacie, co mogło się wydarzyć. Jeśli jednak nie, to już mówię. Shrek podarował Arielce czerwoną różę i oświadczył się jej. A dziewczyna od razu się zgodziła, bo wie, że Shrek to miłość jej życia. Nasi bohaterowie zrobili sobie nawet wspólne zdjęcie na pamiątkę i to właśnie to zdjęcie teraz widzicie. Wiecie co? Mamy tak wiele odcinków rysunkowych historii, że może fajnie byłoby do nich czasem wracać i pisać właśnie taki dalszy ciąg. Co myślicie? Chcielibyście takie filmiki? Koniecznie dajcie znać. Shrek i Arielka powoli szykują się do ślubu, więc może relacje z tego wydarzenia też chcielibyście zobaczyć?
Jeśli filmik Wam się spodobał i chcielibyście więcej takich powrotów, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie też o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!